Y, o, leci.
Y, Elo, z tej strony Olik us, a to jest karty Pokémon.
Zostawiajcie subskrypcję, lajki w górę. To nie jest najlepsze.
No właśnie, jestem ze Sebą i Frankiem. A to są pierwsze, pierwsze boostery, jak coś.
Siema! Siema! Siema!
Otworzyłem jeden przed odcinkiem.
Siema! Siema, siema ludzie.
Otworzyłem jedno przed odcinkiem, ale to było tylko dodatkowe karty, takie. Ta, nie widzę. Takie? I taki żetonik fajny. A teraz będziemy właśnie otwierać to. Ku, co jest?
Mhm.
To? Widać? Starzy?
Mhm.
Bo ja nie patrzę na kamerę, co nie? Tak?
Oglądajcie, y, oglądajcie nasze filmy. Ze mną szczególnie.
No, ben, o, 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 tak, takie coś się robi.
Może niedługo będzie live z tego.
Nie, ale ja już nie chcę mi się robić. Nie za to trzymam? O. Dobra, wyciągam. Dobra. O, piękne, co nie? Takie coś.
No.
Jak ja mam to?
Się zaczyna ekran. Nie no, żartuję.
Nie ma, ja...